Biedroneczki są w kropeczki.
Zapraszamy na bajkę Jabłko, które nie chciało spaść. Na gałęzi starej jabłoni rosło sobie jabłko. Było błyszczące, rumiane i idealnie okrągłe. Każdego dnia słońce głaskało je promieniami, a wiatr nucił mu ciche piosenki. Och, jak pięknie dziś pachnie jesień, westchnęło jabłko, kołysząc się lekko na wietrze. Pod nim na miękkiej trawie leżało już mnóstwo innych jabłek. Jedne świeciły jak złoto, inne miały zielone rumieńce, ale wszystkie były już na ziemi. Jabłko spoglądało na nie z góry i kręciło się niespokojnie. Nie rozumiem ich, mruknęło. Po co spadać? Przecież tu, na drzewie, jest tak bezpiecznie. Z sąsiedniej gałęzi odezwał się starszy, pomarszczony owoc. Dziadek jabłoń, jak nazywały go wszystkie owoce w sadzie. Nie boisz się, że prześpisz swoje przeznaczenie, małe? Zapytał z ciepłym uśmiechem. Moje przeznaczenie? Zdziwiło się jabłko. Moim przeznaczeniem jest rosnąć. Im wyżej, tym lepiej. Dziadek jabłoń roześmiał się cicho. Każde jabłko rośnie po to, żeby kiedyś spaść. Dopiero wtedy poznaje, po co naprawdę żyło. Ale młode jabłko nie chciało tego słuchać. Spaść? I co dalej? Poturlać się w błoto, zgnieść i zniknąć? Nie, dziękuję, powiedziało z oburzeniem. Tymczasem dni stawały się coraz krótsze. Noce przynosiły mgłę, a liście na drzewie zmieniały kolor z zielonego na złoty. Pewnego ranka jabłko zauważyło, że wokół niego zostało już tylko kilka owoców. Cała reszta zniknęła. Gdzie oni wszyscy są? Zapytało z niepokojem. Niektórzy zostali zabrani przez ludzi, inni poturlały się do sadu za wzgórzem, odpowiedział dziadek jabłoń. A kilka wróciło do ziemi, żeby z nich mogły wyrosnąć nowe drzewa. Jabłko poczuło, że w środku coś je ściska. Ale ja nie chcę zniknąć, nie chcę spaść, powiedziało z rozpaczą. Może nie rozumiesz jeszcze, odparł dziadek. Spadek to nie koniec, to początek drogi, o której nie masz pojęcia. Wiatr zaszumiał mocniej, a gałąź zaczęła się kołysać. Jabłko chwyciło się swojego ogonka jak mogło najmocniej. Nie puszczę! Krzyknęło. Z dołu dobiegały wesołe głosy dzieci zbierających jabłka do koszyków. Popatrz, to jest najpiękniejsze, wołała dziewczynka, wskazując na jabłko na samym czubku drzewa.
Ale jeszcze nie spadło, odpowiedział chłopiec. Może się boi. Jabłko usłyszało to i zarumieniło się jeszcze bardziej. Boi się? Ja? Oburzyło się w myślach. Po prostu jeszcze nie czas. Jednak z każdym dniem wiatr był coraz silniejszy, a niebo coraz bardziej szare. Dziadek Jabłoń wyglądał coraz słabiej. Czas się żegnać, małe, powiedział pewnego wieczoru. Ja już spełniłem swoje zadanie. Co masz na myśli? Zapytało jabłko z trwogą. Moje korzenie są zmęczone, ale wiem, że niedługo wrócę. Może w tobie. Te słowa nie dawały mu spokoju. Tego wieczoru, gdy słońce zachodziło krwisto za wzgórzem, jabłko pierwszy raz poczuło, że nie trzyma się tak mocno jak wcześniej. Może jednak warto sprawdzić, co jest tam, na dole, szepnęło. Noc była cicha, tylko liście szeptały między sobą. Jabłko spało niespokojnie, tuląc się do gałęzi. Śniło mu się, że spada, że wiatr porywa je w dół, a ziemia zbliża się coraz szybciej. Budziło się z dreszczem, potrząsając łodyżką. Nie, nie, jeszcze nie teraz, powtarzało. Jeszcze trochę, tylko chwilkę dłużej. Ale pewnego dnia, gdy wiatr przyszedł z dalekich gór, wszystko się zmieniło. Podmuch był tak silny, że drzewo zadrżało od korzeni aż po czubek. Gałęzie jęknęły, a jabłko zrozumiało, że nie ma już wyboru. Trzymaj się! Krzyknął dziadek Jabłoń, choć jego głos był słaby. Jednak ogonek jabłka pękł. Przez ułamek sekundy jabłko poczuło, że świat stanął. A potem poleciało. Wiatr świszczał, liście wirowały wokół, a jabłko krzyczało: A, ratujcie, spadam! I wtedy miękkie lądowanie. Nie w błocie, nie na kamieniu, ale na stercie suchych liści. Jabłko otworzyło oczy. Żyję? Zapytało samo siebie. Żyję! Dookoła było cicho, tylko wiatr szeptał w trawie. Jabłko uniosło się lekko, turlając się na bok. No i co teraz? Mruknęło. Jestem na ziemi i nic się nie dzieje. Nagle z zarośli wyszła mała myszka Tola. O, co my tu mamy? Powiedziała, zerkając z ciekawością. Takie piękne, rumiane jabłuszko. Ej! Zawołało jabłko. Nie gryź mnie! Myszka aż podskoczyła. A ty mówisz? Oczywiście, że mówię, odpowiedziało jabłko dumnie. I nie pozwolę, żebyś mnie zjadła.
Tola zaśmiała się cicho. Spokojnie, ja wolę ziarna, ale muszę przyznać, że pachniesz cudownie. Co robisz tutaj, sam jeden? Spadłem z drzewa, westchnęło jabłko. Choć właściwie to mnie zwiało. Nie chciałem spaść. Nie chciałeś? Zdziwiła się myszka. Przecież wszystkie jabłka marzą o tym, żeby spaść. Serio? Spytało jabłko z niedowierzaniem. Oczywiście, Tola machnęła ogonkiem. Tylko wtedy poznają świat. Jabłko zastanowiło się chwilę. Może to wcale nie takie straszne, jak myślałem, powiedziało powoli. Widzisz? Odparła myszka. W życiu trzeba czasem spaść, żeby zrozumieć, jak pięknie jest się toczyć. I tak ruszyli razem w drogę. Jabłko toczyło się po miękkiej trawie, a Tola szła obok, nucąc piosenkę. Po drodze spotkali jeża Filipa, który szukał miejsca na zimowy sen. Uważajcie, dzieciaki, bo zaraz spadnie deszcz, powiedział. Schowajcie się pod moim krzakiem. Kiedy krople zaczęły spadać, jabłko spojrzało w niebo. Deszcz błyszczał jak srebrne nici, a świat pachniał świeżością. Nigdy nie widziałem tego z tak bliska, wyszeptało. Bo nigdy nie odważyłeś się spaść, uśmiechnął się jeż. Po deszczu wyszło słońce, a na niebie pojawiła się tęcza. Jabłko nie mogło oderwać wzroku. Jest piękna, zawołało. Czy to koniec świata? Nie, zaśmiała się Tola. To dopiero początek przygody. Kiedy wieczorem zapadał zmierzch, Tola zaprowadziła jabłko do miejsca, które nazwała Polaną Życia. Tam leżały pestki, nasiona i resztki starych owoców. Tu wszystko się kończy i zaczyna, powiedziała poważnie. Zobaczysz, że pewnego dnia i ty wrócisz do ziemi. Ale ja nie chcę zniknąć, przestraszyło się jabłko. Nie znikniesz, uspokoiła myszka. Po prostu zmienisz się w coś nowego. Tego wieczoru jabłko długo nie mogło zasnąć. Patrzyło w gwiazdy i myślało o słowach dziadka jabłoni. Spaść to dopiero początek drogi, przypomniało sobie. Wtedy po raz pierwszy jabłko poczuło coś niezwykłego. Ciepło, które nie pochodziło od słońca. To było uczucie, że naprawdę żyje. Zima przyszła niespodziewanie. Pewnego ranka polanę życia przykrył delikatny szron. Trawa połyskiwała w słońcu jak tysiąc maleńkich kryształków, a wiatr niósł zapach dymu z odległej wioski.
Jabłko leżało przy krzaku, otulone warstwą liści, które zostawił mu jeż Filip. Obok myszka Tola zbudowała sobie gniazdko z suchych źdźbeł. Brrr, ale zimno, powiedziało jabłko, drżąc z lekkim niepokojem. Czy to już koniec jesieni? Tak, odpowiedziała Tola, ziewając. Czas, żeby wszystko odpoczęło. Jabłko spojrzało w niebo. Było srebrne i ciche. Ciekawe, co teraz się ze mną stanie, mruknęło. Nie bój się, powiedziała myszka. Ziemia o ciebie zadba. I miała rację. Z dnia na dzień jabłko robiło się coraz bardziej miękkie. Skórka matowiała, a zapach stawał się jeszcze słodszy. Starzeję się, westchnęło jabłko. Nie, dojrzewasz, poprawiła je Tola. To różnica. Pewnej nocy, gdy wiatr śpiewał cicho między drzewami, jabłko poczuło, że pęka. Nie bolało, wręcz przeciwnie, to było uczucie ulgi. Ze środka wysunęły się drobne, błyszczące pestki. Ojej, to chyba moje serduszka, powiedziało jabłko cicho. Nie, głuptasie, zaśmiała się Tola, to twoje dzieci. Z nich wyrosną nowe jabłonie. Jabłko spojrzało na swoje pestki ze wzruszeniem. Czy one będą takie jak ja? Może, a może zupełnie inne. Ale każda z nich będzie miała w sobie kawałek ciebie. Z czasem wiatr przykrył pestki ziemią, a jabłko rozpadło się całkiem. Ale wcale nie było to smutne. Wręcz przeciwnie. Jabłko czuło, że staje się częścią czegoś większego. Ziemia pachniała życiem, a deszcz śpiewał spokojną kołysankę. Minęły długie miesiące. Zima odeszła, a wraz z nią śnieg. Wiosna rozpostarła swoje skrzydła. Na polanie życia pojawiły się pierwsze zielone źdźbła. Ziemia rozchyliła się delikatnie i coś się poruszyło. Z jednej z pestek, tych, które należały do jabłka, wyrosła mała zielona łodyżka. Spójrz, Bruno! Zawołała myszka Tola do jeża, który właśnie się obudził. To cud! Nowe drzewko! A więc jabłko wróciło do nas, powiedział Filip z uśmiechem. Życie zatoczyło koło. Łodyżka rosła z każdym dniem, a kiedy na jej maleńkim listku pojawiła się kropla rosy, przez moment błysnęło w niej czerwone światło, jak echo dawnego rumieńca. W tym blasku myszka Tola przysięgłaby, że słyszy cichy głos. Nie bałem się już spaść. Teraz wiem, że to był dopiero początek. Drzewko rosło powoli. Wiosna zmieniła się w lato, a lato w jesień.
Aż pewnego dnia, kilka lat później, na jego gałęziach pojawiły się pierwsze jabłka. Małe, lśniące, pełne życia. Spójrz, Pola, powiedziała sowa Klara, która przyleciała z pobliskiego lasu. To dzieło odwagi. Jabłko, które nie chciało spaść, nauczyło się, że upadek nie oznacza końca. Wiatr zaszumiał w koronach drzew, jakby chciał przytaknąć, a na najwyższej gałązce zawisło jabłko wyjątkowo piękne, czerwone, pełne światła, jakby w jego wnętrzu mieszkała pamięć o pierwszym jabłku, które się odważyło. Mamo, dlaczego jabłka spadają? Spytała mała wiewiórka do swojej mamy. Bo tylko tak mogą odnaleźć swoje miejsce w świecie, odpowiedziała z uśmiechem. I wtedy, gdy słońce zachodziło nad sadem, wiatr uniósł ciche słowa, które brzmiały jak szept samej ziemi. Spaść. To znaczy zacząć od nowa. I tak kończy się ta jesienna opowieść o jabłku, które nie chciało spaść, lecz odnalazło odwagę, by zaufać życiu. Bo czasem trzeba się oderwać od gałęzi, żeby odkryć swoje prawdziwe przeznaczenie. To, co wydaje się końcem, często jest dopiero początkiem, nową drogą, nowym marzeniem, nowym życiem, które dojrzewa w ciszy pod ziemią. Każdy upadek może stać się początkiem wzrostu, jeśli tylko nie boimy się puścić. Do zobaczenia w kolejnej opowieści.